Cześć! Witam Cię na moim kanale. Z tej strony Bartłomiej Słowiński. Uczę ludzi, jak radzić sobie z emocjami w kryzysie emocjonalnym. A w dzisiejszym materiale porozmawiamy sobie o ogarnianiu własnego podwórka, czyli o co się zatroszczyć na początku, żeby było dobrze. Wyobraź sobie osobę, która pamięta ze swojego dzieciństwa bardzo dobrą potrawę, którą pamięta i bardzo dobrze wspomina. Ta osoba stara się tą potrawę powtórzyć kilka razy, nie wychodzi. W końcu wpada na pomysł. Pojadę do mamy, babci, taty, dziadka. Ta osoba, która robiła tą potrawę, przecież może mi pokazać, jak to się robi i będę umiał to zrobić. Świetny sposób, powiesz, no bo najlepiej można się nauczyć od osób, które to wcześniej robiły i u których to jadłeś, osoby, które osiągnęły już pewien poziom w jakiejś branży, w jakiejś umiejętności i są dla ciebie autorytetem, są w tym miejscu, które ty chcesz osiągnąć, na przykład robią te jedzenie, które ty też chcesz jeść, no to idziesz do tych osób i uczysz się od nich, jak oni te jedzenie zrobili. No i powiesz, ale o co chodzi z tym ogarnianiem ogródka, jak się to ma w ogóle do życia, o co tutaj w ogóle chodzi? Już Ci wyjaśniam. Znam osoby przedsiębiorcze, które prowadzą swoje firmy i mówią one, że obecnie jest to najbardziej wymagający czas, żeby prowadzić swoje przedsiębiorstwo, swoją firmę. I teraz, jeśli ty masz w swoim życiu takie sytuacje, że często kłócisz się ze swoim partnerem, partnerką życiową i nie dogadujesz się z bliskimi ci osobami, na porządku dziennym są konflikty, kłótnie, krzyczycie, złościcie się, szarpiecie być może, no to jak w takim miejscu, w takim otoczeniu tworzyć spełnione i szczęśliwe życie, bo każdy o tym spełnieniu marzy. Ty też pewnie marzyłeś o otworzeniu kiedyś lub teraz marzyłeś o otworzeniu lub marzyłaś o otworzeniu swojej firmy. Być może te plany gdzieś odeszły w niepamięć, bo teraz jest wiele innych problemów i nie ma przestrzeni właśnie na myśleniu o tym, żeby tą swoją firmę kiedyś otworzyć. Większość osób jest zgodna. Trąbią o tym w książkach, trąbią o tym w szkoleniach. Poukładaj swoje emocje, znajdź bezpieczną przestrzeń w swoim codziennym życiu, a wtedy dopiero będzie można tworzyć większe, bardziej wymagające cele i marzenia. Ale spytasz mnie, Bartek, ale jak to w ogóle zrobić? Posłuchaj, łatwe czasy tworzą słabych ludzi, a trudne czasy tworzą silnych ludzi i mocnych ludzi.
Spoglądając na naszą historię i ostatnie kilka lat, mieliśmy wiele przestrzeni na to, żeby się wkurzać, denerwować, bać i być takim wewnętrznie ograniczonym przed robieniem nowych rzeczy, przed ryzykowaniem, przed tworzeniem, przed kreowaniem i raczej się wszystko zwijało niż rozwijało, patrząc na sytuację geopolityczną na całym świecie, ale też tutaj u nas lokalnie w Polsce. Czasy nie były zbyt łatwe, ale to oznacza, że mamy szansę, aby stać się mocnymi ludźmi, którzy dobrze ogarniają swoje życie. I ogarnięcie takie podstawowe swoich emocji, zrozumienie ich i nauczenie się komunikowania z innymi ludźmi to jest świetna podstawa, bo dzięki temu możesz zbudować solidne podstawy, bo wyobraź sobie, jak miałabyś prowadzić dużą firmę, przedsiębiorstwo, gdzie jest wymagane zarządzanie innymi ludźmi, kiedy do tej pory u siebie w związku, w takich lokalnych, domowych warunkach ciągle masz kłótnie. Jakby to miało wyglądać? Wyobraź sobie siebie jako przedsiębiorcę z obecnymi swoimi umiejętnościami. Czy wyobrażasz sobie siebie jako przedsiębiorcę? Jeśli tak, i mówisz teraz tak, to być może jeszcze czegoś nie zauważasz. Prosiłbym Cię na ten moment, abyś dosyć w krytyczny sposób podszedł do siebie i zastanowił się, co jeszcze przeszkadza Ci w staniu się właśnie tym przedsiębiorcą. Albo niekoniecznie co Ci przeszkadza, ale czego jeszcze potrzebujesz się nauczyć, żeby tą osobą przedsiębiorczą się stać. Bardzo Cię proszę, podejdź do siebie bardzo krytycznie i zapisz sobie jedną, dwie, trzy umiejętności, ale na początek zajmij się tą tylko jedną i podnoś poziom swoich umiejętności w tej danej dziedzinie. Ale jak to zrobić? Masz dużo różnych opcji. Książki, podcasty, filmy, możesz to wszystko robić, ale uważam, że najskuteczniejszą metodą jest przebywanie wśród osób przedsiębiorczych. Znajdź takie osoby, które mają swoje firmy albo wykazują takie cechy, których ty nie masz, a chcesz się nauczyć. To już jest mega umiejętność, żeby uczyć się od swoich znajomych, od osób ze swojego otoczenia, wynajdywać rzeczy, w których ta osoba jest od ciebie lepsza i poznawać też nowe osoby. Starać się poznać nowe osoby bez oceniania ich, bez prześcigania się, a ja jestem w tym lepszy, ja to zwiedziłem, a może w tym jestem gorszy i się ze siebie wzajemnie pośmiać i się prześcigać, kto jest w czym gorszy. Więc chodzi mi o takie prześciganie się w rozmowach, jak poznajesz nowe osoby, być może już teraz zauważasz coś takiego, że każdy się jakby licytuje Co zrobił więcej, co zrobił mniej, co zrobił lepiej, co zrobił gorzej. Te rozmowy są... Osoby nawzajem siebie nie słuchają, nie poznają siebie, tylko licytują i wymieniają swoimi faktami, a tak naprawdę brak jest takiego realnego zainteresowania tą drugą osobą, wysłuchania tej drugiej osoby, a kiedy nauczysz się takiej uważności, słuchania i takiego poznawania osób z ciekawością, to będziesz mógł, będziesz mogła uczyć się od nich tego, w czym oni są lepsi, a przede wszystkim będziesz mogła poznawać te osoby i wybierać sobie, z kim chcesz więcej spędzać czasu, z kim chcesz mniej spędzać czasu. Nie będziesz taką osobą, która gdzieś tam jest szarpana w życiu, to w jedną, to w drugą stronę, ale tutaj już wchodzimy na temat takiej ogólnej świadomości i obecności w danym momencie. Ale to nie temat na ten odcinek. Jeśli nauczysz się poznawać osoby z ciekawością i słuchać ich i uczyć się od osób równych tobie nowych umiejętności, w tym tego, w czym oni są lepsi, no to wyjdziesz na tym na ogromny plus i będziesz podnosił swoje kompetencje, a na dodatek możesz uniknąć wywyższania się względem innych osób albo bycia poniżej innych osób, tylko i ten balans zostanie zachowany. Bardzo ciekawa umiejętność, polecam ją stosować i być może dzięki temu nauczysz się umiejętności, które przybliżą Cię do otworzenia Twojej własnej firmy. Kochani, mam nadzieję, że dzisiaj poszerzyłem choć odrobinę Twoją świadomość i umiejętność poznawania siebie i innych ludzi. Jeśli ten materiał się podobał, to zostaw lajka, napisz komentarz, swoją opinię na temat tego materiału, co Ci się tutaj szczególnie podobało, co wyciągasz z tego materiału dla siebie i możesz polecić ten materiał bliskiej Ci osobie, której może się przydać. Jeśli jeszcze tego nie robisz, zostaw suba na kanale i kolejny materiał proponowany dla Ciebie. Dzięki, do zobaczenia, cześć!